Dzień dobry, Anna Racewicz-Wiśniewska, zapraszam na Panoramę Lubelską w sobotę. A oto co u nas. Niewybuch w piwnicy, akcja saperów. Rowerowy rajd pamięci. Pacjenci kardiologiczni wciąż aktywni. Skończyło się na strachu i na szczęście obyło się bez ewakuacji. Mieszkańcy ulicy Sądowej w Lublinie mieli dziś niespokojną noc. Wczoraj wieczorem podczas prac w piwnicy jeden z lokatorów natknął się na pocisk. Służby nie wykluczały żadnego ze scenariuszy. Udało się jednak usunąć zagrożenie. Dorota Homa.
Po pocisku została tylko dziura i policyjne taśmy.
Poszło bardzo sprawnie, poszło bardzo szybko i jesteśmy naprawdę szczęśliwi, że nie musimy uciekać z własnych mieszkań.
Odkrycia dokonał jeden z lokatorów kamienicy, który sprzątał piwnicę. Jak mówią sąsiedzi, przez co najmniej 30 lat w tym miejscu składowany był węgiel i nikt nigdy niczego takiego nie odkrył.
Sąsiad, porządkując po prostu łopatą, natknął się na szpadlem na ten pocisk i po prostu no, się też przestraszył. I może słusznie, bo tutaj panowie wojskowi mówili, że różnie mogło być, mogło to eksplodować, mogło nie eksplodować. To przeleżało, jak ja tutaj mieszkam 30 lat, to przeleżało na pewno 30 lat. Tutaj panowie określają, że to jest z II wojny światowej, więc Bogu podziękować, że to tylko tak się skończyło.
Właściciel piwnicy natychmiast powiadomił służby. Dziś rano na miejscu pracowali saperzy z Dęblina.
Zanim te czynności się rozpoczęły, policjanci informowali mieszkańców o ewentualnej ewakuacji, gdyby zachodziła taka konieczność. Dzisiaj już przed godziną 9 te czynności saperów się zakończyły. Okazało się, że był to pocisk nieuzbrojony, a więc został on bezpiecznie wywieziony, zneutralizowany, natomiast nie było konieczności zarządzania ewakuacji.
Policja przypomina, w każdym przypadku napotkania na obiekt, który może przypominać pocisk, należy powiadomić służby.
Za każdym razem w przypadku znalezienia takich niebezpiecznych przedmiotów musimy pamiętać, że nie wiemy tak naprawdę, z czym mamy do czynienia, więc jeżeli znajdziemy taki przedmiot lub zobaczymy, to w żadnym wypadku nie możemy go dotykać, przenosić, wynosić i o takim znalezieniu należy natychmiast powiadomić odpowiednie służby. Wówczas policjanci przyjadą na miejsce, zabezpieczą i powiadomią saperów.
Łuska z piwnicy trafiła na poligon, gdzie jeśli zajdzie taka potrzeba, zostanie zniszczona. Po wnikliwym sprawdzeniu terenu nie ujawniono żadnych innych niebezpiecznych materiałów. W kamienicy przy ulicy Sądowej 12 mieszka 14 lokatorów.
W Firleju odbył się 10. rajd rowerowy poświęcony pamięci żołnierzy 27. Wołyńskiej Dywizji Piechoty Armii Krajowej, formacji, która w czasie II wojny światowej wyzwalała m.in. gminę Firlej. Na trasę historycznego rajdu wyruszyło kilkuset uczestników z całego regionu. Weronika Wiktorowicz.
Trasa liczyła 22 km i prowadziła przez miejsca pamięci związane z bohaterami walczącymi o wolność regionu. To nie tylko wycieczka rowerowa, to lekcja historii, bo uczestnicy rajdu mają konkretny cel.
Żeby to uczcić, to wydarzenie, tą 27. dywizję, która wyzwoliła naszą gminę i całą okolicę, żeby młodzież pamiętała i wszyscy obywatele, żeby pamiętali o tych bohaterskich żołnierzach.
27. Wołyńska Dywizja Piechoty Armii Krajowej była największą jednostką partyzancką AK na Kresach. W szczytowym momencie liczyła ponad 7 tysięcy żołnierzy. Powołana w styczniu 1944 roku w reakcji na masowe zbrodnie wobec polskiej ludności cywilnej na Wołyniu, działała głównie na terenie Polesia i Lubelszczyzny.
25 lipca 1944 roku podstępnie przez Sowietów poproszona najpierw o pokaz swojej siły, o takie zaprezentowanie się żołnierzem. Uwierzyli w to, że to będzie taki właśnie ten, wyczyścili mundury, broń, a to było podstępne rozbrojenie już o północy, musieli złożyć broń. Dalsze ich losy były przeróżne, tragiczne.
Lokalna społeczność szczególnie pielęgnuje pamięć o tych bohaterach, bo rajd to nie jedyna forma ukłonu w stronę 27. Wołyńskiej Dywizji.
Jeździmy na Wołyń, mamy tam 4 cmentarze naszych żołnierzy na Wołyniu, które staramy się sprzątać, uporządkować, pomodlić się, zapalić znicze. Tutaj tak samo z jakimiś szkołami kilkoma współpracujemy. W ogóle w Polsce mamy 13 szkół imieniem 27, chciałbym zaznaczyć, także jest co robić, że tak powiem, i jesteśmy zadowoleni, że takie inicjatywy się udają i rozrastają.
W tegorocznej 10. już edycji udział wzięło ponad 400 osób. Rajd corocznie przebiega tą samą trasą. Organizatorami wydarzenia byli gmina Firlej, Koło Historyczne AK Firlej i Lubelskie Środowisko Żołnierzy 27. Wołyńskiej Dywizji Piechoty Armii Krajowej.
Osoby aktywne zawodowo i narażone na choroby układu krążenia mogą wziąć udział w programie Kompleksowo Aktywni. To bezpłatne zajęcia rehabilitacyjne dla mieszkańców regionu, które oferuje Szpital Kliniczny nr 4 w Lublinie. Jak dowiedziała się Marcelina Krawczyk-Widomska, do tej pory z programu skorzystało 180 osób.
Pan Janusz przeszedł operację kardiologiczną. Teraz najlepszą formą rehabilitacji jest ruch.
Wydolnościowo się poprawia przede wszystkim. No i po takich sensacyjnych sprawach jak zawał serca czy te, no to rzeczywiście ta wydolność tutaj, ta rehabilitacja pomaga.
To jeden z programów rehabilitacyjnych, z których można skorzystać w Szpitalu Klinicznym nr 4 w Lublinie. Teraz ośrodek zaprasza osoby pracujące, które narażone są na rozwój chorób sercowo-naczyniowych. Najpierw wstępne badania wykonuje pielęgniarka.
Mają wykonywany elektrokardiogram, pomiary ciśnienia i wykonuje 6-minutowy test marszu.
I wstępny wywiad jest przeprowadzany.
Ci, którzy zakwalifikują się do programu, są dzieleni na 3 grupy rehabilitacyjne, które różnią się intensywnością i ilością zajęć. W programie znalazły się zarówno zajęcia na basenie, jak i ćwiczenia na sali gimnastycznej. Ćwiczenia odbywają się po południu.
Ile godzin siedzimy, tyle godzin powinniśmy się również później ruszać. No, intensywność to już trzeba powoli wprowadzać, w zależności jaki kto tryb życia prowadzi. Więc dużo endorfin nam daje. My również te zajęcia prowadzimy, jak i przy muzyce, tańca też wprowadzamy. Ja różne prowadzę, trochę jakby zumby wprowadzam, żeby każdy coś dla siebie znalazł.
Osoby pracujące są narażone także na stres. Dlatego szpital w ramach programu oferuje uczestnikom specjalne warsztaty.
Są to warsztaty poświęcone właśnie takiej edukacji, gdzie poznajemy, zapoznajemy się z uczestnikami, czym jest stres, jak sobie z nim radzić, jak on wpływa na nasze zdrowie, jakie techniki możemy sobie tutaj zastosować, żeby odciążyć to ciało z tego napięcia codziennego pędu, jak sobie radzić z trudnymi sytuacjami.
Aby wziąć udział w programie Kompleksowo Aktywni, należy wypełnić formularz zgłoszeniowy, który dostępny jest na stronie internetowej szpitala i przesłać je mailem lub dostarczyć osobiście do szpitala. Projekt ma działać jeszcze przez najbliższe 2 lata.
Granaty w kieszeniach i szabla w rękach. W takich okolicznościach został zatrzymany 53-latek z powiatu opolskiego. Kryminalni z Poniatowej, wezwani do włamania niezamieszkałego domu pod lasem, ruszyli w pogoń za mężczyzną, który, jak się później okazało, miał ostrą amunicję i szablę.
Kiedy policjanci przyjechali na miejsce, zauważyli mężczyznę, który na ich widok rzucił się do ucieczki w kierunku lasu. Policjanci ruszyli za nim w pościg. Kiedy już próbowali go zatrzymać, ten nagle zamachnął się na policjantów, trzymaną w ręku szablą, repliką szabli. Na szczęście jeden z kryminalnych, który na co dzień jest instruktorem stosowania środków przymusu bezpośredniego, natychmiast błyskawicznie pałką powalił tego agresora na ziemię. Tym zatrzymanym okazał się 53-letni mieszkaniec Powiatowej. W chwili zatrzymania mężczyzna był pijany, miał ponad promil alkoholu w organizmie. Jak się okazało, przy 53-latku policjanci znaleźli w plecaku, który miał przy sobie, dwa ręczne granaty, natomiast w kieszeni bluzy i spodniach ostrą amunicję. Te wszystkie znalezione rzeczy zostały zabezpieczone, zabezpieczona również została replika szabli, a mężczyzna został osadzony w policyjnym areszcie celem wytrzeźwienia. Jeżeli tylko wytrzeźwieje, z pewnością usłyszy stosowne zarzuty. Będzie to nie tylko kradzież z włamaniem do tego domu, ale również posiadanie broni i amunicji bez stosownego pozwolenia. Także odpowie za czynną napaść na policjantów, a za te wszystkie przestępstwa może mu grozić kara nawet do 10 lat pozbawienia wolności.
Deszczowa sobota nie przeszkodziła w organizacji ciekawych wydarzeń w regionie. Zobaczmy, o czym jeszcze opowiemy w panoramie.
Wystawa portretów mistrza fotografii. Rekonstruktorzy przypominają bitwę nad Bugiem. Partia Razem i Młodzi Razem przypomnieli postulaty lubelskich robotników sprzed 45 lat i podkreślali, że często są one takie same jak teraz. Pod pomnikiem upamiętniającym wydarzenia w Lublinie i w Świdniku, tu przed WSK PZL, działacze i związkowcy mówili o prawach pracowniczych.
Lubelski Lipiec to rocznica, która przypomina nam, że walka o przemiany polityczne w Polsce rozpoczęła się od walki o godność w miejscu pracy. Właśnie dlatego postulaty lubelskich robotników i robotnic powinny być traktowane nie tylko jako piękny historyczny dokument, ale również jako drogowskaz tego, jak powinniśmy kształtować we współczesnej Polsce prawo pracy i miejsce pracownika.
Ta sama walka o godną pracę, o godne warunki życia, o poszanowanie pracowników w ich miejscu pracy. To łączy robotników, którzy protestowali w ramach Lubelskiego Lipca, z pracownikami, którzy właśnie w Gnieźnie, w niemieckiej firmie Jeremias wygrali strajk płacowy. Łączy robotników Sierpnia 80 i związkowców z Bogdanki, którzy dzisiaj solidarnie upominają się o sprzątaczki.
Tak się składa, że 45 lat po tych wydarzeniach lipcowych my jesteśmy już oficjalnie w sporze zbiorowym z naszą spółką Lubelski Węgiel, gdzie żądamy przede wszystkim poszanowania praw pracownic i pracowników działu sprzątającego, który podstępnie został przeniesiony do spółki córki na gorszych warunkach, i żądamy zabezpieczenia praw i interesów naszej załogi w okresie tak zwanej transformacji albo tak zwanego Zielonego Ładu.
Opolscy kryminalni wraz z funkcjonariuszami Państwowej Straży Rybackiej z Lublina i Strażą Ochrony Wód Polskiego Związku Wędkarskiego z Lublina zatrzymali 67-letniego kłusownika. Mieszkaniec gminy Chodcza wpadł, gdy przyszedł nad Wisłę na wysokości miejscowości Zakrzów sprawdzić wcześniej zarzucone sieci rybackie. Jak się okazało, w rzece były zarzucone 3 sieci rybackie oraz więcierz, a podczas przeszukania pomieszczeń mieszkalnych i gospodarczych mężczyzny policjanci ujawnili kolejne 25 sieci rybackich, 2 więcierze oraz aparaturę do wytwarzania alkoholu etylowego domowym sposobem. Teraz za swoje zachowanie 67-latek będzie się tłumaczył przed sądem. Grozi mu kara do 3 lat pozbawienia wolności. Twórczość, edukacja, animacja. Tak najkrócej można opisać to, czym zajmują się od 15 lat. A rozpoczęło się od pomagania młodym ludziom w odkrywaniu i rozwijaniu swojego potencjału. Fundacja Teatrikon świętuje 15-lecie istnienia. Uroczystości jubileuszowe zbiegły się z galą Cyberiady, mistrzostw w projektowaniu gier komputerowych. Wiesława Szymczuk.
Drużyna z UMCS-u inspiracji do stworzenia swojej gry szukała w historii.
Robiliśmy grę o byciu konduktorem w Polsce po PRL-owskiej, po transformacjach, ale to tak z przymrużeniem oka oczywiście. No, ja jestem bardzo dumny z całego zespołu, co udało się nam zrobić, bo to było nasze takie pierwsze przedsięwzięcie się z tworzeniem jakichś gier, a jesteśmy wszyscy z kierunku technologie cyfrowe w animacji kultury.
Ale tematyka konkursu była różnorodna. Zespoły, które dotarły do Lublina, wykazały się nie lada inwencją, bo konkurencja była duża. W tegorocznej Cyberiadzie wzięły udział 62 drużyny złożone z blisko 600 osób.
I najtrudniejsze jest łączenie świata technologicznego z artystycznym, bo gry są takim medium, które właśnie wymagają znajomości i wrażliwości takiej artystycznej, a z drugiej strony tego, co się dzieje w świecie techu i osoby, które biorą udział w tym konkursie, no muszą się zmierzyć dokładnie z oboma obszarami.
Najlepsi pojadą we wrześniu do Łodzi na wielki finał Bitwy Konstruktorskiej. Cyberiada jest jedną z wielu inicjatyw Fundacji Teatrikon.
Jedna z największych trudności czy wyzwań, które miały zespoły, to jest to, żeby utrzymać pełny skład zespołu, bo staramy się, żeby te zespoły były takie około 8-10 osobowe, żeby dać właśnie doświadczenie pracy w takim mini studio gier.
Fundacja od 15 lat inspiruje młodych do działania. Jedną z takich osób jest Alicja.
Trafiłam na osoby, które wierzą w młode osoby. To jest mega ważne. W fundacji pracuje tu mnóstwo młodych osób, ale też działa wolontariacko, czy też bierze udział po prostu w tych projektach i rzeczywiście zarząd fundacji mocno, mocno wierzy w młode osoby, w ich rozwój taki pozaszkolny, w działaniach, inicjatywach, które my sami wymyślamy. Też dodaje nam tej energii. No i tak naprawdę to wpłynęło też na moją taką ścieżkę zawodową.
Teatrikon to skrót od teatralnego przekraczania Rubikonu.
Zaczynaliśmy od spotkań teatralnych Zwierciadła, później projekty, które rozkwitały przy poprzednich staraniach Lublina o Europejską Stolicę Kultury, takie jak Lokomotywy, jak Stacje Kultury, które teraz wracają z powrotem do życia, kiedy cieszymy się już z posiadania tego tytułu w 2029 roku. I cała seria właśnie działań społecznych, działań, których staramy się pomagać i młodym osobom, ale też i dorosłym.
Od 15 lat członkowie fundacji realizują projekty skierowane do młodzieży, łącząc aktywizację młodych ludzi z rozwijaniem ich pasji i zainteresowań.
Tadeusz Rolke twarzą w twarz. Pod takim hasłem odbywa się wystawa zbiorowa poświęcona mistrzowi fotografii. Tym razem na zdjęciach wybitny fotograf, który odszedł od nas 14 lipca, został uchwycony przez innych pasjonatów obiektywu.
Kochał ludzi, ale ludzie odwzajemniali to. Ludzie kochali Tadeusza w sposób niezwykły.
To serce, jak mówią ci, którzy znali Tadeusza Rolkę, było zawsze dla ludzi. Był otwarty, ciepły, dostrzegał piękno, przede wszystkim kobiet.
Ciężko jest pogodzić się z myślą, że ktoś taki empatyczny, wspaniały, Taki kochający ludzi i nagle go nie ma. To jest smutne.
Miałam przyjemność spotkać go kilkakrotnie, dzięki właśnie Akademii i nie tylko, i dzięki Wschodniemu Festiwalowi Fotografii. Urzekał mnie zawsze jego elegancja, styl, uprzejmość, grzeczność, no i zamiłowanie. Chyba najpierw fotografia, później kobiety, tak bym to powiedziała.
Prawie 40 zdjęć na wystawie to Tadeusz Rolke uchwycony w różnych miejscach, w różnych okolicznościach, z różnymi emocjami. To fotografie wykonane przez tych, którzy często wzorowali się na mistrzu.
Ja dużo rzeczy przeczytałam, jego książek. Starałam się kupować i przeczytać, więc opowiadał, że nie trzeba się spieszyć. Znaleźć sobie miejsce do sfotografowania i czekać na ofiarę, czyli w cudzysłowie ofiarę, na kogoś, kto będzie przychodził, żeby karp odżywić. Nie znosił martwych kadrów.
Każde zdjęcie z wystawy to konkretna historia spotkania z Tadeuszem Rolke.
To był spacer tutaj w Lublinie. Była wystawa w Galerii Saskiej, czyli na ogrodzeniu Ogrodu Saskiego. Była wystawa zdjęć pana Tadeusza. Był wernisaż, przy którym po prostu szliśmy, on opowiadał o tych zdjęciach w swoim życiu, o tym, jak fotografuje. No i był ten moment, o którym przed chwilą opowiadałam. Naprzeciwko szła piękna kobieta. Dla pana Tadeusza to zawsze, to jest momentalnie, on znika. Zawsze fascynował go kobieta, już piękne to po prostu myśmy przestali istnieć. Nas było kilkadziesiąt osób, a dla niego świat się zawęził do tego jednego, co widział przed sobą.
Na wystawę składają się 22 plansze. Oglądać je można na placu przed Centrum Kultury w Lublinie.
A teraz w panoramie Czumów koło Hrubieszowa. To tu rozegrała się jedna z ważniejszych bitew naszych dziejów, bitwa nad Bugiem. Polską historię po raz czwarty przypominają rekonstruktorzy z polskiej zagranicy. Dodatkowo w tym roku na uczestników czekał spektakl pokazujący koronację Bolesława Chrobrego. W średniowiecznym obozowisku jest ekipa programu Weekend z TVP3 Lublin na czele z Anną Dąbrowską.
Dzień dobry, witamy Państwa z Czumowa w gminie Hrubieszów. Przenosimy się dziś w czasie o ponad 1000 lat do roku 1018. To wtedy tutaj nad wodami Bugu rozegrała się jedna z najważniejszych wczesnopiastowskiej Polski bitew. Jutro główna bitwa. Witam Bolesława Chrobrego, Jarosława, dyrektora, zastępcę dyrektora Muzeum Narodowego w Lublinie do spraw Muzeum Ziem Wschodnich dawnej Rzeczpospolitej.
Dobry dzień.
Panie dyrektorze, dzisiaj piękna rekonstrukcja, piękne potyczki, ale jutro główna bitwa tutaj nad Czumowem. Dwa zdania o takim znaczeniu historycznym tej bitwy.
Jedno z największych starć, zmagania pomiędzy drużynami polskimi a ruskimi. Bolesław Chrobry po jednej stronie rzeki, Jarosław po drugiej. No i bitwa, która miała nieoczekiwany przebieg. Myślę, że dzisiaj nie będę zdradzał, jak to przebiegało. Trzeba tu jutro być i to zobaczyć.
To może wasze królewskie mości zaproszą na jutrzejszą rekonstrukcję.
Oczywiście. Plan na jutro jest prosty. Zięć przyszedł po pomoc, więc ruszyliśmy na Kijów.
Proszę mikrofon.
Stanęliśmy nad Bugiem
Z naszej strony wyglądało to tak, że no, po zjednoczeniu Nowogrodu wraz z Waregami łatwym łupem wydawali się sąsiedzi, także ruszyliśmy w stronę Bugu, aby nowe tereny zająć. I spotkaliśmy się.
i trzeba trafu. Spotkaliśmy się przypadkiem.
I jutro możecie Państwo zobaczyć, co z tego spotkania wyniknie o godzinie 14 w Czumowie nad Bugiem.
Zapraszamy.
Proszę Państwa, zapraszamy bardzo serdecznie, ale jeszcze chciałabym zapytać, skąd Państwo przyjechaliście, bo to z całej Polski rekonstruktorzy. Jak wyglądają Wasze przygotowania do takiej bitwy? Skąd piękne stroje?
Zacznijmy może w takim razie od tych pięknych strojów. Wszystko tak naprawdę, co większość z nas, rekonstruktorów, ma tutaj na sobie, to są rzeczy, które albo wykonują dla nas rzemieślnicy, którzy po prostu już są z nami od lat, albo robimy to sami. Mocny nacisk na to, żeby to było wykonywane zgodnie z realiami epoki, zgodnie z tym, co wiemy na ten temat, z materiałów, które same w sobie też są już rekonstrukcyjne, odtwarzane przez rzemieślników, którzy tkają je, farbują i tak dalej, i tak dalej. To samo dotyczy oczywiście uzbrojenia, które znów rekonstrukcja na podstawie znalezisk, tego co wiemy, tego co udało nam się na ten temat dowiedzieć.
Proszę Państwa, zapraszamy zatem do Czumowa w gminie Hrubieszów. Jutro w niedzielę o 14:00 wielka rekonstrukcja bitwy z 1018 roku.
I na koniec tej panoramy sportowe emocje. Nowy sezon pierwszej ligi rozpoczyna dziś Górnik Łęczna. Zielono-czarni podejmują właśnie beniaminka rozgrywek Polonię Bytom. Ten mecz obserwuje Tomasz Jasina. Dzień dobry, Tomku. Przede wszystkim jakie wyniki, jaka atmosfera w Łęcznej?
Zacznę od wyniku. Górnik przegrywa na razie z Polonią Bytom 0-1, a gola stracił dosłownie kilkadziesiąt sekund po rozpoczęciu tego spotkania. Mecz zaczął się o 17:30. Nie minęła jeszcze 17:30, jak Polonia prowadziła już 1-0 po pięknym uderzeniu z rzutu wolnego Tomasza Gajdy. Później ta gra się nieco wyrównała. Górnik miał swoje szanse. W tej chwili 62. minuta spotkania. 7 minut temu Fryderyk Janaszek miał doskonałą, 100-procentową okazję, ale Aleks Cholewiński w bramce Polonii Bytom gra dziś naprawdę doskonale i wybronił świetną sytuację, taką określaną mianem 100-procentowej. 2,5 tysiąca widzów dzisiaj w Łęcznej na tej inauguracji nowego piłkarskiego sezonu na Lubelszczyźnie. Dwa zespoły, przypomnijmy. W pierwszej lidze Górnik, a w Ekstraklasie Motor. Motor zagra jutro z Arką Gdynia o 17:30. Górnik dziś podejmuje Beniaminka. Jeszcze prawie pół godziny nadziei tych kibiców, którzy przyszli oglądać dzisiaj swoją drużynę w tym inauguracyjnym spotkaniu. I patrząc na to, co dzieje się na początku drugiej połowy, jest szansa, jest wiara też w kibicach, że Ten mecz nie skończy się porażką Górnika. Kilka chwil temu na boisku pojawił się również oczekiwany tu Bartosz Śpiączka, czyli znakomity strzelec, piłkarz, który tu kiedyś w Górniku spędził 5 sezonów, a przed tym powrócił do łęczyńskiej drużyny, by zdobywać dla niej bramki. I może to jest dobry znak dla Górnika. Na razie Górnik przegrywa z Polonią Bytom 0-1, ale wiary, nadziei nikt tu nie traci.
Tomasz Jasina, prosto z Łęcznej dla Panoramy Lubelskiej. Bardzo dziękujemy za tę relację. No a w niedzielę naszych kibiców rzeczywiście czekają dalsze sportowe emocje i najwyższe ligi. Mecz Motoru Lublin z Arką Gdynia o 17:30 oczywiście w Lublinie, a o 19:30 na stadionie przy Alejach Zygmuntowskich lubelscy żużlowcy podejmą Betard Spartę Wrocław. My kończymy główne wydanie Panoramy Lubelskiej. Za chwilę pogoda i Olga Szypulska. Jesteśmy ciekawi, czy jutro w niedzielę będzie słońce. Nasz wieczorny serwis dziś o 21:30. Dziękuję Państwu. Do zobaczenia.